Polsko. Po drugie, witam was, żołnierze na granicach naszych. Witam żołnierzy, pograniczników i wszyscy, którzy w tej chwili bronią naszych granic. Bo to piękny dzień, jedenastego listopada. To jedno z tych niewielu świąt, które dały nam wolność i wprost przeprowadziły nas do nowej ojczyzny. Ale to także dzień, kiedy możemy się zastanowić nad wieloma rzeczami. Podziękować tym, którzy wywalczyli wolność. Podziękować tym, którzy teraz walczą o wolność. A jednocześnie możemy się zastanowić, czy właściwie wychowujemy tych, którzy będą walczyć o tą wolność. Bo to, proszę Państwa, nigdy nie jest tak, że ta wolność jest nam na zawsze dana. Ona jest nam zadana, a tylko od nas zależy, czy tę wolność utrzymamy. I można długo się zastanawiać nad wieloma rzeczami, czemu myśmy tę wolność utracili. Ano z prostych rzeczy, tych, które są z nami i do dzisiaj. Byliśmy kłótliwi, byliśmy pazerni, byliśmy naiwni, chciwi i można tak mnożyć. Ale drugie pytanie nasuwa się na myśl za tym pierwszym. Dlaczego odzyskaliśmy wolność? Ano, odzyskaliśmy wolność, bo ta wolność nigdy nie była nam zabrana, bo ona przetrwała w naszych sercach, w naszych umysłach, w naszych domach. Przetrwała w mogiłach naszych bliskich. Przetrwała w pacierzach odmawianych w domach. Przetrwała w obrazkach świętych. Przetrwała w tradycji. Pytanie kolejne. Czy dzisiaj stać nas równie na to? Czy jesteśmy mądrzejsi o tamte doświadczenia? Bo tą wolność odzyskaliśmy. Ale jakże łatwo nas prowokować do podobnych zachowań. Podobnych zachowań, jakie wtedy towarzyszyły niestety naszym elitom. Bo coś prysło w elitach. Przestali myśleć o Polsce jako o swojej matce, a zaczęli myśleć o osobie do wykorzystania, że można było coś ugrać. Nie widzicie pewnej paraleli czasowej, pewnych zbieżności? Polska jest jedna i to od nas zależy tylko, czy my uszanujemy tę matkę, czy nie.
A nie dopuśćmy, aby ta matka nasza, żywicielka, poszła znowu w niewolę. Jakby ta niewola się nie nazywała. Bo teraz zniewolić można na wiele sposobów. Wtedy jedynie militarnie można było. W tej chwili można i gospodarczo, i mentalnie, i politycznie. Także szanujmy tę matkę, bo naprawdę matka jest tylko jedna. A nasza ojczyzna to nic, że wymagająca, bo ona od nas wymaga. Ona ciągle nam mówi: pilnuj mnie, pomagaj mi, strzeż mnie, nie zabijaj, nie kradnij. I można by cały dekalog tutaj wysnuć na tej podstawie. I cóż z tego, że ona jest trudna, ta matka? Ale jeżeli nie będzie karcić, to nie będzie miała prawa wymagać. A ojczyzna ma prawo od nas wymagać. I my się nie wzruszajmy wcale na to, że ona jest czasami może mało pobłażliwa, bo patrzymy na sąsiadów, że tam mogą więcej, że i w poglądach, i w ubiorze, w zachowaniu mogą sobie pozwolić na więcej, a nasza Polska jakaś taka wycofana, niemodna trochę. Ale czy to źle? Czy to źle? Odpowiedzmy sobie na to. Jeszcze jedna moja taka prośba do Państwa, bo to jest piękne święto, ale to święto nie ma sensu, jeżeli my młodym nie przekażemy coś z tego święta. Bo oni widzą, owszem, widzą karabiny, widzą żołnierzy, widzą nas odświętnie wystrojonych, ale i widzą te chorągiewki biało-czerwone, widzą kotyliony. A może trzeba jeszcze coś więcej, żeby zobaczyli. Może zobaczyli, może muszą zobaczyć choćby prosty znak krzyża na chlebie. Może to jest nasza odpowiedź na pamięć, aby te dzieci nauczyły się wrażliwości. Bo bez wrażliwości nie ma wolnej Polski. Jeżeli Państwo jeszcze <clears throat> pozwolicie, zwykłem się z Wami dzielić pewnymi osobistymi przemyśleniami i tym razem również skorzystam z okazji. Kilka słów.
Pewien rym może bardziej czy mniej udany, ale warte. Są takie święta w kraju, mówimy narodowe, bo znaczą ważne daty, wskazują kamienie milowe. Listopad pełen jest również patriotycznych treści, słychać w nim kroki legionów i legionowe pieśni. To czas totalnej walki, słowem, bagnetem, nutami, o wolność, suwerenność wydartą armatami. Lecz czyn wspólny, czyn narodowy, w niwecz plany zaborców obrócił, zmazał grzech kainowy, przez który brat brata zaprzedał w niewolę. I wówczas, tak jak Feniks, z popiołów państw powstała, błaganiem serc wskrzeszona, tęsknotą dusz przyzwana. Jak nigdy dotąd silna, jednością przyodziana, Rzeczypospolita Polska przez Boga nam oddana. I głos zwycięstwa zabrzmiał, jak grzmot burzy między narodami. Wolna jest znowu Polska, znów Polacy są Polakami. Dziękuję bardzo.